Ostatnim utworem chcielibyśmy złożyć hołd niesamowitemu człowiekowi, kapłanowi, który w 1984 roku został zamordowany przez Służbę Bezpieczeństwa PRL. Śmierć ta, a także ujawnienie prawdy o niej wywołało wstrząs i oburzenie społeczne. Pogrzeb 3 listopada 1984 roku, który zgromadził tłumy, stał się wielką manifestacją. Zło dobrem zwyciężaj. Niech te słowa brzmią w naszej głowie jak dzwon. Zaśpiewajmy na koniec wszyscy razem przepiękną pieśń Ojczyzno ma, do której w 1984 roku została dodana zwrotka upamiętniająca śmierć księdza Jerzego. Strona numer 13.
Królowo polskiej korony, wolność, pokój i miłość racz dać, by ten naród boleśnie gnębiony, odtąd wiernie przy Tobie mógł trwać. O Matko ma, Tyś królową polskiego narodu, Tyś wolnością w czasie niewoli i nadzieją, gdy w sercach jej brak. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach jak wielka dziś Twoja rana, jakże długo cierpienie Twe trwa. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach jak wielka dziś Twoja rana, jakże długo cierpienie Twe trwa. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach jak wielka dziś Twoja rana, jakże długo cierpienie Twe trwa.